Halo, dzień doberek. Z tej strony Tomasz Samojlik. Pozdrawiam was serdecznie z Puszczy Białowieskiej i chciałbym wam coś pokazać. Zobaczcie tutaj. Tutaj, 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 tutaj. Widzicie to? To nieduży i trochę rozmyty przez wczorajszą burzę kopiec kreta. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego tu w środku Puszczy Białowieskiej pokazuję wam akurat kopiec kreta. A to dlatego, że chciałbym wam przeczytać rozdział z mojej książki Żubr Pompik. Letni zmierzch. Właśnie pod takim tytułem. Kopiec kreta. Jeśli macie ochotę posłuchać, to zapraszam serdecznie. Kopiec kreta. Pompik od kilku dni starał się rozgryźć zagadkę, skąd się biorą porozrzucane po całej żubrzej polanie kopce. Polinka, równie ciekawa świata jak Pompik, wolała rozwiązywać zagadki szybciej, zwłaszcza jeśli łączyło się to z bieganiem lub skakaniem, a najlepiej obiema tymi rzeczami naraz. Tup, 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 tup. Pompik usłyszał galopującą w jego kierunku Polinkę. To przecież kopce kreta, powtórzyła po raz nie wiadomo który mała żubrzyca, kiedy już zatrzymała się obok Pompika. Usypuje je kret i tyle. Ja w nich nie widzę nic tajemniczego. Niby tak, rzekł żuberek, ale nikt nie potrafi mi wyjaśnić, po co pan kret je usypuje. Czy to jego domki? A może górki, z których obserwuje okolice? A może jeszcze coś innego? Tego nie wie pewnie nikt poza panem Kretem. Musisz go sam o to zapytać, prychnęła Polinka. Tup, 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 tup. Polega, pogalopowała do porady, żeby zapytać, czy mama nie ma ochoty na zabawę w żubrze podskoki. Rzeczywiście, muszę zapytać pana Kreta, myślał tymczasem Pompik. Tylko jak to zrobić? Przecież on mieszka pod ziemią. Żuberek upatrzył sobie najbardziej okazały kopiec i stanął nad nim z twardym postanowieniem, że nie ruszy się stąd, póki nie zobaczy pana Kreta. Po jakimś czasie wpatrywanie się w kopiec bardzo go znudziło i zrobił się od tego senny. By nie usnąć, zaczął tupać. Tup, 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 uderzał racicami o trawę. Świetny sposób znalazłem, pochwalił siebie samego w myślach. Mogę tak czuwać choćby całą noc. W ogóle nie zmrużę oka. Nic a nic nie chce mi się sp... Nagle żuberek ocknął się z brodą opartą o kopiec. Nawet nie zauważył, kiedy usnął, a już się zbudził. Właściwie nie tyle się zbudził, co został zbudzony przez osypującą się pod jego głową ziemię. Stanął na nogi i zobaczył gramolące się ze szczytu kopca małe zwierzątko. Pan Kret miał błyszczącą, krótką, czarnoszarą, aksamitną sierść, sympatyczny pyszczek i oczka tak małe, że prawie niewidoczne. Najciekawsze było jego przednie łapy, z palcami zakończonymi długimi pazurami, świetnymi do kopania w ziemi. Wystawił do góry różowy nosek i intensywnie węszył. Ktoś tu jest? Zapytał. Niezbyt dobrze widzę. To ja, żubr Pompik, przedstawił się Pompik grzecznie. Myślałem, że skoro skończyło się to okropne tupanie, to nikogo już tu nie ma, mruknął pan Kret. Słyszał pan moje tupanie? Zdziwił się Pompik. Pod ziemią?
Ja je czułem, wyjaśnił kret. Mam bardzo czuły ogon, którym mogę wykryć nawet najsłabsze drgania ziemi. A drgania ziemi pod twoimi nogami do najsłabszych nie należały. Dlaczego tak przez cały dzień tupałeś, żuberku? Hmm, najpierw tupała moja siostrzyczka, bo ona bardzo lubi biegać, a potem tupałem już ja, żeby nie zasnąć, bo czekałem na pana, czekałem i czekałem. Odparł Pompik nieco zawstydzony faktem, że jego doskonały sposób na czuwanie okazał się tak kłopotliwy dla kreta. Chciałem zapytać, po co usypuje pan kopce na naszej polanie? Hm, cóż, spędzam prawie całe życie pod ziemią, mieszkam w korytarzach, które wykopuję. Co jakiś czas muszę się pozbyć ziemi z tych tuneli i wtedy właśnie usypuję kopce, wyjaśnił kret i pomagając sobie przednimi i tylnymi łapami zaczął zagrzebywać się na powrót w ziemi. Dziękuję panu i obiecuję, że nie będę już tak tupać, obiecał Pompik. Mam nadzieję, mruknął kret i cały zniknął w tunelu. Następnego ranka Pompik nadal siedział zamyślony, choć zagadka była już rozwiązana. Jak to możliwe, żeby ogonem wyczuwać tupanie? Myślał intensywnie. A może żubry też tak potrafią? Przysiadł na zadzie i położył ogon płasko na ziemi, choć starał się z całych sił, nie czuł żadnych drgań. Do czasu, gdy Polinka, która przygalopowała nie wiadomo skąd, niechcący nastąpiła na jego ogon. Au! Wykrzyknął Pompik. Rzeczywiście, pomyślał, pan Kret miał rację. Wyczuwanie ogonem tupania to nic przyjemnego. Dzięki serdeczne, że byliście tutaj ze mną w puszczy. Zapraszam was. Odwiedźcie ją osobiście, koniecznie. Jeśli macie ochotę, sięgnijcie po mojego żubra Pompika. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.